Partner sieciowy General Motors Poland i Chevrolet Poland Serwis Haller zajął pierwsze miejsce w sprzedaży wśród pomorskich salonów Opel i Chevrolet w 2012 roku. To czwarty rok z rzędu, kiedy Serwis Haller utrzymuje pozycję lidera w Polsce północnej.
Ci jednorożec
Podsumowując wyniki sprzedaży od stycznia do grudnia minionego roku, jego sprzedaż wzrosła o 19% w stosunku do analogicznego okresu roku poprzedzającego.
Może być wyposażony w jedną z trzech wersji wyposażeniowych.
Uzyskany wzrost sprzedaży przełożył się na wypracowanie przez Serwis Haller udziału w sprzedaży marki Opel na Pomorzu Gdańskim w wysokości 46%, natomiast w marce Chevrolet ponad 58%. Już w pierwszej połowie roku w trójmiejskich salonach Serwis Haller zadebiutuje najnowszy model niemieckiego producenta Opel Cascada. To nie tylko całoroczny kabriolet, ale stylowy czteromiejscowy wóz o wydłużonej sylwetce, wyposażony w miękki dach, wykonany w doskonałej technologii. Samochód skierowany jest w topową część oferty Opla. Cascada jako średniej wielkości kabriolet wyróżnia się nie tylko wymiarami, ale też niepowtarzalnym urokiem oraz najwyższej klasy technologią, a także funkcjami, jakie oferuje. Serwis Haller będzie pierwszym i jedynym przedstawicielem tego modelu na Pomorzu Gdańskim. Polecamy również zobaczyć Chevrolet Orlando oraz Ford B-Max, obszerny test w Eurocar w Gdyni. Oglądaj nas na Facebooku i na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.